Zawiercie jest miastem leżącym w sercu Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Niewątpliwym atutem miasta jest bliskość aglomeracji śląskiej.
Jesteśmy na strefie aktywności gospodarczej, naszej strefie A, gdzie mamy do zaoferowania kilkanaście hektarów dla naszych inwestorów. Za mną już na strefie ekonomicznej katowickiej mieści się firma Aluron, która zatrudnia ponad dwieście osób. Oprócz tej inwestycji dużej mamy do zaoferowania również na terenie naszej strefy aktywności A szereg działek, które proponujemy już pod inwestorów. Cztery działki są, zostały wykupione przez firmy Intercor, Promar, ale również inne. Natomiast posiadamy bardzo dużą strefę aktywności B, którą preferujemy pod pole golfowe i pod budownictwo indywidualne. Dlatego serdecznie zapraszamy inwestorów do naszego biura obsługi inwestora.
W strefie aktywności gospodarczej miasto realizuje szereg unijnych projektów. Dzięki zewnętrznym środkom kompleksowo uzbrojono działki inwestycyjne, wybudowano nową drogę, która biegnie wzdłuż działek inwestycyjnych. Kolejnym impulsem rozwijającym przedsiębiorczość w Zawierciu będzie uruchomienie parku przemysłowo-technologicznego, którego budowa realizowana jest w strefie. Zawiercie posiada liczne atrakcje turystyczne. Wśród nich na uwagę zasługuje dworzec kolejowy, który jest jednym z najpiękniejszych dworców w województwie śląskim. Nieopodal dworca znajduje się natomiast serce miasta, plac imienia Jana Pawła drugiego, z fontanną w kształcie amonitu, która podkreśla znaczenie Zawiercia na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej.
Zawiercie bardzo szybko się rozwija. Jeśli popatrzymy wstecz cztery lata temu, kiedy wydawaliśmy na inwestycje osiem milionów złotych, to w roku już następnym było tych milionów dwadzieścia, później dwadzieścia pięć, w roku dwa tysiące trzynastym trzydzieści cztery i pół miliona wydaliśmy, a w tym roku wydamy ponad czterdzieści milionów. Tą progresję widać i chcę powiedzieć, że to zrównoważony rozwój miasta Zawiercia jest on widoczny.
Zawiercie jest miastem pełnym atrakcji. Szeroki wachlarz możliwości spędzania wolnego czasu stanowią orliki, czyli boiska piłkarskie, a także boiska wielofunkcyjne do piłki ręcznej, siatkowej, koszykowej oraz tenisa. Nowe place zabaw dla dzieci i siłownie pod chmurką zachęcają mieszkańców do aktywnego spędzania wolnego czasu. Miłośnicy ekstremalnej jazdy spotykają się natomiast w skateparku. W Zawierciu z inicjatywy społecznej organizowane są również muzyczno-taneczne projekty, które cieszą się ogromną popularnością.
Oprócz inwestycji, które powstają, tych gospodarczych, powstaje infrastruktura ciekawa, powstają boiska, powstają place zabaw, ale również i budownictwo indywidualne się rozwija. A do tego, jeśli dołożymy, że w tym roku oddaliśmy trzy budynki komunalne, dwanaście budynków socjalnych, to pokazuje obraz sytuacji, że kolejnych stu mieszkańców otrzymało nowe mieszkania.
W mieście istnieje możliwość zdalnej opieki medycznej. Wiodącą na rynku prym w tej dziedzinie jest firma Telecare, która realizuje programy zdrowotne między innymi wśród dzieci i młodzieży. To właśnie z myślą o uczniach szkół podstawowych, gimnazjalnych i szkół ponadgimnazjalnych przygotowany został autorski program monitorowania nadwagi i otyłości wśród uczniów.
Wykorzystując swe położenie, Zawiercie od kilku lat wzmacnia swój wizerunek jako centrum obsługi ruchu turystycznego dla Jury, przez co przyciąga nowe inwestycje i pobudza przedsiębiorczość wśród mieszkańców Zawiercia i okolic.